Słuchajcie, takie spontaniczne wyjście na targi staroci. Klimacik taki handlowy, fajny, przyjemny, wszyscy mili ludzie. Mówi pan sto pięćdziesiąt.
Ja za sto pięćdziesiąt tutaj sprzedałem.
Nie wiem, co to jest to BlizzCon, to jest jakieś wydarzenie jakieś, bo tu jest dwudziesta, tu jest dwudziesta rocznica powstania gry, czyli mamy dziewięćdziesiąty szósty, dwa tysiące szesnasty. No zobaczcie, wpisałem w BlizzCon Diablo żeton. Mamy żeton dostępny na eBayu. I ile? osiemdziesiąt dolarów. Znaczy duża cena. Dla jakiegoś kolekcjonera, kto się Diablo fascynuje, to jest łakomy kąsek. O, a tutaj pani ma e, bilety. I tak, tutaj jest jeden taki, widzę, jakiś inflacyjny. Był po szesnaście, czterysta pięćdziesiąt hełm, przebitka. A tutaj jest, są skasowane. I pani chce za to trzydzieści złotych.